Ułóż się w wygodnej dla Ciebie pozycji. Usiądź lub połóż się. Bądź pewien, że Twój kręgosłup jest prosty, a Ty czujesz się dobrze. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i powolny wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddychaj w ten sposób. Teraz skup swoją uwagę na sercu i powiedz na głos: miłość. I poczuj, jak energia miłości rośnie w Twoim sercu. Będąc dalej skupionym na sercu, powiedz na głos wdzięczność i poczuj, jak wibracja wdzięczności wypełnia całe Twoje ciało. Weź głęboki wdech i zrób powolny wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddychaj w ten sposób.
Teraz skup swoją uwagę na czakrze serca. Kieruj swoje głębokie oddechy w to miejsce, gdzie położona jest czakra serca. Teraz skup się na niej i powiedz na głos miłość. I poczuj, jak energia miłości wypełnia Twoją czakrę serca. Będąc nadal skupionym na czakrze serca, powiedz na głos wdzięczność i poczuj, jak wibracja wdzięczności wypełnia Twoją czakrę serca. Weź głęboki wdech i zrób powolny wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. A teraz wyobraź sobie, że jesteś w pięknym miejscu, wypełnionym energią miłości i radości. To jest Twoje miejsce. Czujesz się tu pełen spokoju. Rozejrzyj się, jak tu jest, co widzisz. A teraz zaczynasz spacerować i napotykasz wielki kryształ. Przyjrzyj mu się, jaki ma kolor, jaki ma kształt, jak pachnie.
Dotknij kryształ. A teraz połóż swoją rękę na sercu i w swój wyjątkowy sposób zaproś na spotkanie swojego osobistego anioła stróża. Gdy się pojawi, przywitajcie się uściskiem pełnym miłości. Jeśli jest to Twoje pierwsze spotkanie z Twoim aniołem stróżem, to zapytaj go, jak ma na imię. Poczekaj na odpowiedź. Podziękuj aniołowi stróżowi za to, że się zjawił. A teraz rozpoczynacie rozmowę. Możesz zapytać swojego anioła stróża o wszystko, o to, co cię trapi, o to, co cię cieszy, o swoje marzenia. Zapytaj anioła stróża, jaką ma dla ciebie wiadomość.
A teraz powoli rozmowa dobiega końca. Może Twój anioł stróż zabrał Cię w jakąś podróż. Masz już odpowiedzi na wszystkie swoje pytania lub na większość. Pożegnaj swojego anioła stróża, podziękuj mu za tę rozmowę. Dotknij kryształu. Weź głęboki wdech i zrób powolny wydech. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Teraz powoli przekieruj swoją uwagę na całe swoje ciało. Uspokój oddech. Zacznij poruszać ciałem bardzo powoli, zaczynając od palców u stóp i rąk. Powoli otwórz oczy i powróć z tej medytacji. Pamiętaj, żeby nie robić żadnych gwałtownych ruchów zaraz po medytacji. Dziękuję Wam za to, że medytowaliście ze mną. Wysyłam Wam dużo miłości, światła i wszystkiego, co dobre.